Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Listopad tuż za rogiem, w związku z tym wypadałoby poczynić jakieś plany czytelnicze, prawda, na zbliżający się miesiąc i jednocześnie na zbliżającą się końcówkę roku, bo zostały tak naprawdę 2 miesiące. Jesień za oknem rozszalała się tak naprawdę w pełni, te drzewa już są faktycznie kolorowe, co mnie bardzo cieszy, bo ja w sumie nigdy aż taką jesieniarą nie byłem, natomiast z biegiem czasu mam wrażenie, że coraz bardziej się nią staję. Natomiast tuż po jesieni pojawi się zima i w ten sposób przechodzimy do pierwszej pozycji, którą mam zamiar w tym listopadzie przeczytać, mianowicie do Zimy Czarownicy, czyli trzeciego tomu trylogii Zimowej Nocy, poprzedzonego oczywiście przez Niedźwiedzia i Słowika oraz Dziewczynę z wieży. Ja z niewiadomych nawet mi powodów przeczytałem dwa pierwsze tomy i to jakby niezwykle szybko. Dawno nie czytało mi się czegoś tak przyjemnie, jak właśnie Niedźwiedzia i Słowika, a następnie Dziewczyny z wieży. Natomiast no nie wiem, no Zimy Czarownicy po prostu jakoś tak przerwałem po Dziewczynie z wieży, zacząłem czytać coś innego, nie pamiętam już nawet dlaczego, i odkładałem lekturę tego trzeciego tomu i to jest troszkę dziwne, bo ja zazwyczaj jakby no jak już wchodzę w serię, to czytam ją ciągiem. Także nie wiem, co ja miałem wtedy w głowie, natomiast listopad zdecydowanie pozwoli mi naprawić ten błąd. No i Zima Czarownicy będzie pierwszą prawdopodobnie lekturą, jak tylko skończę czytać Blood and Honey, za którą się w tym listopadzie zabiorę. Możemy ją tutaj postawić, żebyście widzieli faktycznie, co zamierzam czytać. Następnie kolejna książka, którą zacząłem już czytać, bo jestem bodajże na 50. stronie. Tak, 56. dokładnie. W międzyczasie zdążyła wyjść polska wersja tej książki, czyli oczywiście Gwieździste Niebo, Gwieździste Morze, przepraszam. A tak wydaje mi się jest to tłumaczone, więc jakby <laughs> ja już ostatnio o tym wspominałem, natomiast muszę zdecydowanie przyspieszyć lekturę tych książek, które zamawiam, bo potem się okazuje, że one wychodzą w Polsce, a ja jestem no na początku w zasadzie. Natomiast tutaj podobna sytuacja jak w przypadku Zimy Czarownicy, tylko że zacząłem ją czytać, dobrnąłem do tej 50. strony i coś dalej, jakaś inna książka się pojawiła, zacząłem czytać coś innego i przerwałem na początku pewnie myśląc, że no za 2-3 dni wrócę, jak skończę tamtą lekturę, możliwe, że tamta mi się przedłużyła i dlatego jakoś tak się stało.
Że po prostu The Starless Sea mam nadal do przeczytania, jest cały czas wisi na tym moim Goodreads i mnie irytuje, że ja tego nie ruszam, więc to jest kolejny plan na listopad. Faktycznie chciałbym ją przeczytać jednak w oryginale, skoro mam ją w oryginale. Czy sięgnę po polskie wydanie? Ciężko mi powiedzieć. To myślę zależy od tego, jak bardzo spodoba mi się jakby historia opowiedziana w tej książce. Kolejna pozycja natomiast jest związana z tym moim cyklem, w który w zasadzie co miesiąc gdzieś tam wybieram jedną książkę z polecenia booktuberów. Ten film pojawił się na początku roku, no i tak systematycznie co miesiąc staram się wybrać jedną pozycję z tego filmu, bo akurat było tak, że one miały starczyć mi do końca roku, jeśli właśnie w ten sposób bym je czytał. Co prawda zalegam chyba z kilkoma, to znaczy no zostały 2 miesiące, a mi zostały z 4 książki z tego filmu, może nawet 5, ciężko mi powiedzieć, no ale nadrabianie tego myślę, że zostawię sobie na grudzień. Natomiast w listopadzie chciałbym przeczytać Kobietę ze szkła, a więc pozycję polecaną mi przez Boże, przepraszam, <laughs> przez Sasną oczywiście, przez Sasną. Także ona również tutaj wędruje i jej jestem niezwykle ciekawy, bo jakby oprócz intrygującej okładki ja nie mam pojęcia, o czym ona jest. Tak zaufałem jej na ślepo, Agnieszce i no cóż, myślę, że się nie zawiodę, bo jednak znam mniej więcej gusta dziewczyn i raczej <laughs> są to wyjątkowo dobre gusta, także oczekuję ciekawej lektury i myślę, że taką właśnie dostanę. Kolejną pozycją, widzicie, już mamy 3. Ja zazwyczaj na 4 kończyłem takie TBR-y wcześniej, dlatego że no, to była moja przeciętna 4-5 książek, przynajmniej na poprzednich studiach. Teraz, mimo że od 2 tygodni studiuję filologię polską, może to dlatego, że jeszcze się na dobre nie zaczęło, natomiast jakoś tak czytam więcej. Czytam więcej, co było jakby oczywiste, że to się stanie, natomiast mam też czas na czytanie większej ilości książek jakby niezwiązanych z moimi studiami, co bardzo mnie cieszy, bo w tym miesiącu no on jeszcze się nie skończył, a już mam w zasadzie z 8 książek przeczytanych, więc przebijam dwukrotnie niemalże moją zwykłą, jakby miesięczną średnią, co niezwykle mnie cieszy. Dlatego też ustanawiam sobie troszkę więcej tych pozycji w TBR-ach, bo może się okazać, że faktycznie uda mi się wszystkie przeczytać i będę musiał coś coś, czego nie uwzględniałem, dobierać potem. Natomiast kolejną pozycją, która w tym TBR-ze na pewno jest i na pewno chciałbym po nią sięgnąć w listopadzie, to jest Wiesław Myśliwski i traktat o łuskaniu fasoli. Zachwalacie Myśliwskiego za każdym razem, kiedy o nim wspominam. Wymieniacie różnego rodzaju pozycje i widnokrąg, i ucho igielne, i ostatnią rozprawę, tak mi się wydaje. Zawsze mam problem z tym właśnie tytułem, czy tam jest rozdział, rozprawa, czy co tam tak właściwie jest. Jakoś mój mózg nie potrafi tego zapamiętać. Natomiast traktat o łuskaniu fasoli czekał na mnie już od dłuższego czasu. Tak patrzył na mnie, co prawda nie z mojej półki, z półki bibliotecznej i półki księgarnianej, w której pracuję, natomiast no myślę, że przyszedł czas, że ja już jestem w takim momencie, że faktycznie mogę po nią sięgnąć i dużo z niej wyciągnąć. Kolejna książka to Księgi Zapomnianych Żyć, które otrzymałem dzięki uprzejmości wydawnictwa Czwarta Strona, za co jeszcze raz bardzo dziękuję. Czyli w oryginale The Binding. Ja nie miałem styczności z tą książką żadnej. Nie czytałem jej w oryginale, nie kupowałem jej nawet. To znaczy słyszałem o niej, widziałem, że jest generalnie dobra, natomiast jakoś tak, no nie wiem, moje myśli i moje pieniądze się w jej stronę nie skierowały, natomiast jako że miałem okazję po prostu złapać ją w swoje rączki, to teraz już po prostu no czuję, że muszę ją przeczytać i czuję, że może to być coś ciekawego, więc Księgi Zapomnianych Żyć również są kolejną pozycją na liście. No i ostatnią, którą już sobie wybrałem pozycją na listopad, są Kobiety z Vardo, które otrzymałem z kolei dzięki uprzejmości wydawnictwa Znak. I te Kobiety z Vardo w zasadzie też są taką lekturą, którą chciałbym gdzieś na początku tego miesiąca rozpocząć, bo nie wiem, temat wydaje mi się bardzo aktualny z tym, co się dzieje niestety teraz na świecie, no, szczególnie w Polsce, w zasadzie głównie w Polsce i no nie ma co ukrywać, że nie dzieje się dobrze. Ja przeżywałem taki w zasadzie kryzys przez ostatni tydzień w związku z tymi wydarzeniami i jakaś taka wielka niemoc mnie ogarnęła, zresztą wszystkich mieszkańców tutaj, moją dziewczynę i tak dalej. To jest niestety... Jakby to jest sprawa, która dotyczy nas wszystkich, mimo że skupię się w zasadzie na tej połowie społeczeństwa, no to dotyczy nas wszystkich i no nie powinno być przyzwolenia Żeby coś takiego miało w ogóle miejsce. Także dziewczyny, jestem z wami jak najbardziej. No i w związku z tym chciałbym właśnie o kobietach z Bardo również poczytać, żeby w jakiś sposób oddać wam hołd, w jakiś sposób po prostu doedukować się ponownie, jak to wyglądało. Historia kobiet niestety na przestrzeni czasu nie była zbyt ciekawa. Natomiast no miejmy nadzieję, że to się zmieni. Ja w to wierzę. Muszę w to wierzyć, bo inaczej jakby sobie z rzeczywistością nie poradzę, bo tak naprawdę 90% osób, z którymi ja mam styczność, to są kobiety. W pracy, na uczelni, na jednym, na drugim kierunku teraz. Wszystkie moje przyjaciółki, takie najbliższe, to właśnie są przyjaciółki, nie przyjaciele. A moja dziewczyna, cała żeńska strona mojej rodziny. No i po prostu, no ja nie wyobrażam sobie życia bez kobiet i nie wyobrażam sobie, że ktoś mógłby jakkolwiek ograniczać prawa, które należą się człowiekowi po prostu. No i w związku z tym właśnie ta lektura trafi gdzieś na początek tego listopadowego TBR-u. Miejmy nadzieję, że coś się zmieni w tej Polsce, bo no zdecydowanie dobrze nie jest. No i cóż, tym takim trochę smutnym akcentem kończymy ten TBR. To jest 6 pozycji, które mam zamiar czytać w listopadzie. Możliwe, że sięgnę po jakieś inne, bo też ostatnio często się tak zdarza, że w ten mój TBR po drodze wplatają się jakieś takie krótsze, krótsze teksty. Możliwe, że przez właśnie studia okaże się, że jednak nie będę w stanie przeczytać wszystkich. No ale cóż, tyle sobie postanawiam, postaram się przeczytać wszystkie. Czy mi się to uda? Nigdy nie wiadomo, natomiast będę próbował. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, zostawić łapki w górę i jakiegoś miłego komentarza, bo to zawsze pomaga, to zawsze motywuje. No i mam wrażenie, że ostatnio jakoś ten YouTube gdzieś stara się mnie schować, a no cóż, nie mam poczucia, żeby jakby moja twórczość spadła poziomem czy coś, więc no cóż, jeśli chcecie, wspierajcie mnie. Ja jestem Wam niezmiernie wdzięczny za całą dotychczasową aktywność i za uwagę w dzisiejszym materiale. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć.